To jest drugi taki strój, ale już taki strój Bollywood. Dla odważnych pań, ale jest sporo pań takich, które są szczuplutkie i chcą się pokazać. To jest taki też oryginalny strój sprowadzony z dzwoneczkami. Ręcznie wyszywany. Z tyłu jest podszewka. I są na dole ozdoby. To jest biustonosz i do tego są spodnie. Ja może troszkę odsunę, żebyście mogli zobaczyć spodnie troszkę w szerszej perspektywie. Spodnie są wykończone tak jak góra, są na dole zaciskane na rzepy i w spodniach standardowo jest tutaj dziura. To są spodnie na biodra, tak jak to jest przód, tutaj jest tył, tak jak panie wykładają i tak się prezentują. To wszystko jest wyszywane ręcznie, oryginalne, mimo tego, że materiał jest cienki, to jest bardzo ciężkie są te spodnie. Jeśli Wam się podoba, to napiszcie. Jeśli chcecie jakieś dodatkowe informacje, to też piszcie. Do tego oczywiście jest cały zestaw, do tego i do poprzedniego kompletu oczywiście cały zestaw akcesoriów.